Teraz mamy dla Państwa pilną informację prosto z Londynu. Sprawa Michała K., czyli byłego szefa Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Do godziny 10 miały wpłynąć pieniądze w przeliczeniu na polskie z funtów na polski złoty to jest 1 800 000 złotych. Czy kaucja wpłynęła? Michał K. czy będzie na wolności, czy też nie? Bartek Ślak jest na miejscu. Bartek?
Kaucji nadal nie ma, w związku z tym sąd, który zebrał się na posiedzeniu o godzinie 10 londyńskiego czasu dzisiaj, który miał zdecydować, czy też areszt przedłużać formalnie, czy nie, przedłużył tenże areszt, dlatego że nadal te 365 tysięcy funtów, czyli ta większa część kaucji, nadal nie wpłynęła, a na pewno nie wpłynęła w całości. To formalnie oznacza, że sędzia podjął teraz decyzję, że następne posiedzenie odbędzie się za tydzień, czyli 12 lutego i wtedy zdecyduje, czy areszt nadal przedłużać. To nie znaczy jednak, że do 12 lutego na 100% Michał K. w tym areszcie zostanie. Dlatego, że wpłynięcie kaucji, pojawienie się tej kaucji w całkowitej na koncie sądu w londyńskim Westminsterze będzie oznaczało, że Michał K. może areszt opuścić i wtedy, stosując się do tych wytycznych, do tych nakazów, zakazów bardzo rygorystycznych nałożonych przez sąd w Londynie, będzie mógł poza aresztem czekać na swój proces ekstradycyjny. Natomiast mimo że już tydzień minął od tej pierwszej decyzji sądu w Londynie, decyzji mówiącej o tym, że Michał K. areszt może opuścić, jeżeli kaucja zostanie wpłacona, to nadal tych pieniędzy nie ma. A to mniejsza część, czyli 200 tysięcy funtów i większa część, czyli 365 tysięcy funtów, razem zliczając to w przeliczeniu niemal 3 miliony złotych. I trzeba powiedzieć, że chyba wśród politycznych stronników Michała K., czyli polityków Prawa i Sprawiedliwości, ktoś się zorientował, że ta zbiórka pieniędzy na kaucję idzie niezbyt dobrze i chyba zarządzono właśnie taką zbiórkę, bo pojawiają się głosy, że na przykład byli ministrowie rządu Mateusza Morawieckiego takie pieniądze na kaucję wpłacają. I jednym z tych byłych ministrów jest Janusz Cieszyński, który dzisiaj w rozmowie z Agatą Adamek w Sejmie w Warszawie sam przyznał, że pieniądze już wpłacił.
Płacił pan coś?
Tak.
Dużo?
Tyle, na ile mogłem sobie pozwolić.
Bo ktoś płacił 50 tysięcy franków. To pan, czy to może nie pan?
Franków?
Szwajcarskich. Nie, brytyjskich, funtów, funtów.
Funtów. Funtów czy franków? Nie wiem. Panie redaktor, ja wpłaciłem tyle, na ile sobie mogę pozwolić.
To nie pan.
Na szczęście jest tak, że wszystkie finanse parlamentarzystów są jawne, także wszystko na temat mojego majątku jest w moim oświadczeniu majątkowym. Zachęcam do jego lektury, jest bardzo starannie wypełniony.
Przypominamy Państwu cały czas o tym, że nawet jeżeli ta kaucja wpłynie w całości, to ta wolność, którą będzie się cieszył w cudzysłowie Michał K., to wolność bardzo pozorna, bo będzie musiał przestrzegać godziny policyjnej, będzie musiał stawiać się codziennie na komisariacie policji w zachodnim Londynie, codziennie między 16 a 20. Będzie musiał cały czas mieć naładowany telefon, odbierać wszystkie telefony Jeżeli służby będą chciały się z nim skontaktować, nie będzie mógł nawet pojawić się na żadnym międzynarodowym dworcu kolejowym czy lotnisku, to w połączeniu z zakazem opuszczania Wielkiej Brytanii. Jakiekolwiek złamanie tych zakazów i nakazów to w Wielkiej Brytanii przestępstwo i to by pewnie oznaczało powrót do aresztu. Ale najpierw trzeba z tego aresztu w ogóle wyjść, czyli uzbierać te 365 tysięcy funtów, tę większą część kaucji. Jeżeli nie będzie uzbierana, 12 lutego kolejne posiedzenie sądu i tak co tydzień, aż ta kaucja nie wpłynie. Jeśli wpłynie, to rzeczywiście poza aresztem Michał K. będzie czekał na swoją rozprawę ekstradycyjną. Ta wyznaczona na 21 lipca potrwa 5 dni, 5 dni przesłuchań, 5 dni zeznań i wtedy decyzja, czy Michał K. zostanie wydany polskim służbom i czy w lipcu bądź też w sierpniu stanie w końcu przed polskim prokuratorem i usłyszy twarzą w twarz od prokuratora zarzuty związane z aferą w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, czyli zarzuty przekroczenia uprawnień, niedopełnienia obowiązków i przede wszystkim udziału w zorganizowanej grupie przestępczej.